Witajcie w kolejnym filmie. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie zegarek marki U M F. Jest to zegarek produkcji niemieckiej. Kaliber mechanizmu, który się w nim znajduje, to U M F dwadzieścia dziewięć trzydzieści. Mechanizm opracowany już pod koniec lat czterdziestych, produkowany do połowy lat sześćdziesiątych. Mechanizm ten jest bardzo prosty, nie posiada systemu antyszokowego, nie posiada również centralnego sekundnika. Łożyskowany jest na piętnastu kamieniach i pracuje z częstotliwością osiemnastu tysięcy uderzeń na godzinę. Sam bohater odcinka pochodzi zapewne z lat pięćdziesiątych albo wczesnych lat sześćdziesiątych, sądząc po jego stylu. W filmie tym głównie renowacja będzie dotyczyła samego mechanizmu. Zewnętrzny stan zegarka był naprawdę bardzo ładny i wymagał naprawdę niewielkich szlifów. Trochę czasu minęło od ostatnich filmów. Niestety nawarstwiła mi się znów szkoła. Potem też miałem taki znów okres, kiedy byłem trochę bardziej wypalony i nie mogłem się za bardzo wziąć w garść, żeby więcej zacząć tworzyć. Na szczęście dzisiaj mi się udało usiąść i mam nadzieję, że w ten weekend, kiedy jeszcze ten film nagrywam, również ten film opublikuję. Również zgodnie z obietnicą daną w poprzednim materiale, za chwilę jeszcze zanim zaczniemy odcinek, przeczytam parę odpowiedzi na pytania, które zadaliście pod poprzednim filmem, a więc przejdźmy już do tej części filmu. A więc pierwsze pytanie, na które odpowiem, zostało zadane przez widza pod nazwą Marek Mal trzy dwa osiem. Jeśli jakieś wyzwanie, to może coś ekstremalnego. Zegar szafowy z kurantami albo damska zaria wielkości paznokcia. Zegar kurantowy już był w moim warsztacie, wprawdzie poza filmem, ale był i niestety za dobrze nie skończył. E, przerósł mnie i nie dałem rady go złożyć tak, aby działał poprawnie.
Jednak kiedy opanuję też tego typu mechanizmy, nie wykluczam tego, że pojawi się na kanale również serwis takiego zegara. Głównie większe zegary naprawiam też. Jest to nawet przyjemniejsze nieraz niż małe, które wymagają dużego skupienia w trakcie takiej naprawy. Głównym problemem jest po prostu miejsce, bo główny warsztat, w którym te małe zegarki naprawiam, generalnie no nie sprzyja swoimi warunkami do tego, żeby rozbierać większe konstrukcje. Jednak wiadomo, dla chcącego nic trudnego, więc tak jak już wcześniej wspominałem, nie wykluczę tego, że w przyszłości również nagram film o naprawie takiej konstrukcji. Z kolei małe mechanizmy Zary już naprawiałem. Nie są one przyjemne w naprawie. Akurat to w miarę nawet potrafię, chociaż te werki są dość wybredne i często pomimo serwisu nadal mają swoje problemy. Również nie wykluczam tego, że w najbliższym czasie nie pojawi się film z naprawy takiego zegarka. Mam taką jedną Zarię, która już dość długo czeka i będę się musiał też nią zająć. Wprawdzie nie jest to najmniejszy werk, jaki występował w zegarkach z tej rodziny, ale również jest on dość mały i wymagający. Kolejne pytanie zadał widz pod nazwą Kamil Bury cztery siedem zero osiem. Cześć, co sądzisz o zegarkach radzieckich z lat sześćdziesiątych w stosunku do konkurencji z tamtego okresu? Co sądzę? Zegarki z tamtego okresu, jak chodzi o radziecki przemysł zegarkowy, właśnie pod koniec tych lat, w ich połowie zaczynał się tak naprawdę rozkwit. Z początkiem lat siedemdziesiątych zaczęły się już tworzyć takie konstrukcje jak późniejsze werki Poliota, Wostoka, czy na przykład rakiety, które były naprawdę dobre. W latach sześćdziesiątych było trochę biedniej, jak chodzi o ten wybór. Głównie zdarzały się takie najbardziej pospolite mechanizmy z rodziny dwadzieścia sześć występujące najbardziej licznie pod marką Pabieda. Występowały również pod marką ZIM oraz wielu różnych mniejszych, również w komplikacjach z centralną sekundą, bo sam klasyczny werk z rodziny dwadzieścia sześć zero na przykład pięć posiadał dolny sekundnik. Rozwijały się wtedy również mechanizmy rakiety, na przykład takie jak dwadzieścia sześć zero dziewięć, czy produkowane były mechanizmy znane z kirowskich, takie jak dwadzieścia cztery zero dziewięć.
Było wtedy jeszcze wiele różnych innych konstrukcji, jednak jak na tamten okres wydaje mi się, że zegarki te były trochę gorsze niż późniejsze. Wprawdzie występowały wtedy dokładniejsze i ciekawsze mechanizmy, na przykład takie jak Watch dwadzieścia dwa zero dziewięć, ale jak chodzi o taką ogólną moją opinię, z góry to podkreślam, no to powiedziałbym, że trochę te zegarki <clears throat> nie nadganiały tak dobrze szwajcarskich jak dekadę później, chociaż wiele z zegarków szwajcarskich tańszych było wtedy też na podobnym poziomie. Owszem, były takie werki, jak stosował wtedy Atlantic, czy parę innych marek, takich mniej luksusowych, ale już lepszych. Jednak wydaje mi się, że ta różnica w tej jakości nie była aż tak duża i tu, tu by trzeba po prostu porównać konkretne mechanizmy, a nie całość, bo konstrukcje były bardzo zróżnicowane. Główną na przykład wadą tych zegarków radzieckich, najbardziej popularnych, które wymieniłem, jak na przykład te z mechanizmami od Pabiedy czy Zima, cechowały się brakiem systemu antyszokowego oraz czopami od balansu, które często są obecnie dość mocno zużyte i pracują przeciętnie albo słabo, kiedy zegarek się przechyla w, róż-, w różne pozycje. Jednak nie jest to kwestia jednoznaczna, bo dużo szwajcarskich zegarków również takie same problemy posiada. Między innymi bardzo popularna Felsa cztery sześć pięć, znana z kultowych Delban i paru innych producentów również ten mechanizm stosowało. Miała identyczne, jak nie większe problemy, chociaż posiadała na przykład już system antyszokowy. Generalnie taki mój ogólny wniosek byłby za tym, że te zegarki radzieckie z tamtych lat troszkę gorsze były niż zachodnie konstrukcje. Przede wszystkim też nie było wtedy wielu kultowych werków, które później zasłużyły na bardzo dobre miano, chociaż nie powiedziałbym też, że były one nie wiadomo jak gorsze od swoich odpowiedników ze Szwajcarii i Zachodu, ponieważ również po tej drugiej stronie występowały konstrukcje okraszone tymi popularnymi wadami i problemami. Ostatnie zadane pytanie pod tamtym filmem jest od widza pod nazwą Jakub H. Myślnik Ża. Skąd nabywasz zegarki, aukcje czy targi staroci? Głównie targi staroci. W aukcje się nie bawię. Nie jest to ani moja bajka, ani też nie odczuwam w ostatnim okresie takiej potrzeby zdobywania zegarków. Mam ich sporo, często mam brak czasu, żeby się za nie zająć, albo brak nawet chęci, niestety mnie też już czasem dopada, a więc takie kupowanie kolejnych w obecnym w obecnej mojej sytuacji nie miałoby sensu. Jak już, to staram się odłożyć środki na kolejne narzędzia. Korzystając z tej okazji mogę Wam pokazać coś ciekawego. Udało mi się okazyjnie kupić tak zwany potocznie roller lub polerownik do osi i czopów. Udało mi się go kupić za bardzo dobrą cenę, ale również zapłaciłem też i moją niewiedzą na moment kupowania tego narzędzia. Tak jak praktycznie wszystko, co tu jest potrzebne, znajduje się w tym zestawie, tak, tak najważniejszego elementu w tym zestawie w postaci specjalnego polerownika, czyli mówiąc trochę prościej pilnika, yy, którym sam czop się poleruje, już w tym zestawie nie było. Ja na moment kupowania tego nie, nie byłem tego pewien. Też jeden ze znajomych zasugerował mi, że ten zestaw jest kompletny. No ale jak się okazuje, nie bez powodu tu jest pusta przestrzeń. Brakuje właśnie w niej tego pilnika. Da się je na szczęście kupić, jednak będę musiał znów trochę poszukać i zebrać na to funduszy. Ten pilnik to nie jest tam zwykła rzecz, cechuje się on bardzo wysoką gradacją i to nawet nie jest do końca zwykły pilnik. Fachowo ten element się nazywa polerownikiem. Generalnie zasada działania tego narzędzia jest prosta, tu się montuje odpowiednio koło po zmierzeniu grubości czopa za pomocą specjalnej miarki. Nastawia się to i się ten czop poleruje do uzyskania odpowiedniego efektu. Mikroskop do tego, żeby móc stan takiego czopa sprawdzić, już na szczęście posiadam. Też chciałem go pokazać w jednym z filmów, który niestety jest ciągle w realizacji, ze względu na to, że nie mogę cały czas kupić części do tego zegarka, albo to głównie przez brak funduszy było i tak się to zebrało, ale mam nadzieję, że w przeciągu najbliższych miesięcy w końcu uda mi się ten zegarek złożyć i sprawnie, na, i sprawnie zmontować z niego film, bo większa część materiału już jest gotowa. Używanie takiego narzędzia jest trudne. Zapewne wiele będę musiał zepsuć, żeby się go nauczyć, żeby się go nauczyć odpowiednio obsługiwać, ale drugą opcją na polerowanie i regenerację czopów, która, wspomnę, bo wcześniej tego nie mówiłem, robi się ją w momencie, gdy na przykład nasz zegarek ma fatalne wyniki pomimo serwisu, przekrzywimy go na bok i wykres pracy będzie niedopuszczalny. Jednym z przyczyn takich zachowań jest zużycie czopów i utrata ich odpowiedniego kształtu. Za pomocą takiego narzędzia właśnie zwanego rollerem albo polerownikiem można kształt tych czopów przywrócić.
Znacznie lepszą opcją jest robienie takich rzeczy na tokarce. Jednak problem jest taki, że tokarki nie posiadam, a właściwie posiadam, ale dość toporną samoróbkę praktycznie bez żadnego osprzętu, którą używam rzadko i głównie do mało precyzyjnych rzeczy właśnie z tego względu, że nie mam do niej osprzętu. Więc w moim przypadku po prostu próba nauczenia się regeneracji tych czopów, co akurat ma sens, bo głównie naprawiam zegarki zabytkowe, będzie miała po prostu sens. Raczej dobrej tokarki z osprzętem na chwilę obecną w najbliższym czasie posiadać nie będę. Jest to po pierwsze bardzo droga sprawa oraz druga sprawa to jest oczywiście poziom wiedzy i zdolności, który trzeba mieć, aby z takiego zestawu zrobić pożytek. Umiejętności używania tokarki, czy to do prostszych czynności, czy bardziej zaawansowanych, jednak wymagają po prostu wiedzy, wiedzy, której jeszcze na moment obecny nie posiadam. Może kiedyś mi się uda te tajniki zgłębić, też może kiedyś mi się uda umówić z kimś, kto by mnie tego był w stanie nauczyć, bo zapewne również ważną kwestią jest tutaj praktyka, którą oczywiście zapewne łatwiej byłoby zdobyć od kogoś, kto taką wiedzę posiada i mógłby to pokazać, niż samemu, chociaż pewnie i samemu też szłoby się takich rzeczy wyuczyć. Jak widać, bohater tego odcinka jest w naprawdę dobrym stanie. Tarcza jest wzorowa, koperta nosi lekkie ślady użytkowania. Dekiel odkręciłem za pomocą takiej specjalnej gumowej kulki. Gdy już nie stawiał oporu, użyłem do odkręcenia narzędzia do wyjmowania teleskopów, miałem je akurat pod ręką. Jak widać, mechanizm pracuje, zegarek był na chodzie, jednak i tak wymagał serwisu. Naprawę było trzeba rozpocząć od poluzowania wkręta, na którym znajduje się tiret, czyli element trzymający nam koronkę w kopercie i samym mechanizmie. Na wałku nastawczym łączącym się z koronką widać ślady lekkiej korozji. Jest to typowe miejsce, gdzie taka korozja się pojawia po zawilgoceniu zegarka. W tym momencie mogłem ściągnąć wskazówki. Zrobiłem to za pomocą takich oto łopatek, które wytworzyłem sobie samemu. Tarcza trzyma się za pomocą takich dwóch bocznych śrubek. Należy je lekko poluzować, ale nie odkręcać do końca.
Gdy to zostało zrobione, mogłem przystąpić już do demontażu. Najpierw zdjąłem jeden element w postaci koła godzinowego, żeby mi nie odpadł. Potem wyciągnąłem balans, aby nie ryzykować, że w trakcie pracy go uszkodzę. To jest bardzo delikatny element. Należy o tym pamiętać również przy jego wyciąganiu. W tym werku sprężyna włosowa jest bardzo cienka, dlatego nie należy jej nadwrężyć. Balans po wyciągnięciu trzeba ustawić w bezpiecznej pozycji. Gdy balans był już bezpiecznie odłożony, delikatnie odkręciłem i podważyłem mostek kotwicy. Sprężyna nie była mocno nakręcona, dlatego mogłem to bezpiecznie zrobić. Jak widać, kotwica zlepiła się ze swoim kamieniem, którego się nie powinno smarować. Po demontażu kotwicy rozpocząłem demontaż elementów znajdujących się na mostku sprężynowym. Nie mogłem zdjąć takiej specjalnej podkładki znajdującej się pod kołem lewoskrętnym. Aby to zrobić, użyłem pęsety czołowej. Pod samym mostkiem sprężynowym na szczęście nie było zbyt dużej ilości brudu. Po jego demontażu zdemontowałem również mostek przekładniowy. Musiałem go lekko podważyć, ale na szczęście się poddał. W tym wypadku nie wiem dlaczego akurat nie ściągnąłem i nie zmo-, nie rozmontowałem najpierw części remontuaru, dlatego koło minutowe się jeszcze trzyma. Dopiero po zdjęciu ćwiertnika z drugiej strony będę mógł je zdemontować. Po wyjęciu sprężyny obróciłem werk na drugą stronę, ściągnąłem wcześniej wymieniony ćwiertnik i mogłem wtedy wyjąć koło minutowe. Po jego demontażu rozmontowałem resztę elementów remontuaru, czyli koło zmianowe, wodzik, tiret oraz beczkę i półbeczkę wyciągnąłem wcześniej w momencie odkręcenia mostka sprężynowego od drugiej strony. Tutaj posłużyłem się akurat moim palcem, aby bezpiecznie zdemontować drucik dociskający wodzik. Warto na niego uważać, jest to jeden z takich elementów, który często lubi odlecieć.
Tiret trzyma się oczywiście na kołku, tak zwanym wkręcie. Mogłem go zdjąć dopiero od drugiej strony. Tutaj ściągnąłem jeszcze nakrywkowy kamień. W tym momencie przystąpiłem do rozebrania balansu. W takiej konstrukcji bez antyszoku trzeba to zrobić, aby móc go porządnie i poprawnie nasmarować i wyczyścić. Tutaj serdecznie też pozdrawiam jednego bardzo wiernego widza. Rozmawiałem z nim ostatnio na ten temat i właśnie tutaj może się posiłkować z tego filmu, jak się rozbiera takie konstrukcje. Jest to konieczne, aby móc poprawnie i porządnie naprawić sam zegarek. Przy odkręcaniu i dokręcaniu śrubek trzymających część nakrywkową na mostku balansowym należy szczególnie uważać, są to śrubki bardzo małe, a ich gwint można bardzo łatwo zniszczyć, więc dokręcanie musi się odbyć z bardzo dużym wyczuciem. Gdy balans został już rozebrany, zostało mi jeszcze wyciągnąć z bębna sprężynę. Nie jest to szczególnie trudne, aczkolwiek wymaga zachowania ostrożności. Złe puszczenie w pewnym momencie może spowodować odlot sprężyny, która ma naprawdę duży i daleki zasięg. Po rozebraniu zapakowałem wszystkie części do koszyka na czas mycia. W tym momencie możecie na tej liście zobaczyć ostatnich subskrybentów. Jeżeli chcecie móc się wśród nich pojawić, musicie mieć ustawiony kanał na publiczny czy konto oraz zostawić oczywiście swoją subskrypcję na tym kanale. Dziękuję wszystkim, którzy mnie wspierają i oglądają. Po umyciu mogłem przystąpić do składania zegarka. Oczywiście wszystko należało zacząć od przygotowania bębna sprężyny. Najpierw nałożyłem małą ilość smaru w miejsce, gdzie wchodzi i trze oś sprężyny. Potem nasmarowałem podłogę i bok bębna typowym sprężynowym smarem. <clears throat> Gdy tamte elementy już miałem nasmarowane, mogłem przystąpić do zwijania samej sprężyny. Również nie jest to w tym egzemplarzu czynność trudna, tylko wymaga skupienia, żeby sama sprężyna nam nie uciekła. Nałożyłem potem smaru na samą sprężynę oraz na górną część jej osi. Potem mogłem już tylko zamknąć bęben sprężyny. W tym przypadku zapiera się ona o jego bok, więc nie trzeba ustawiać zaczepów w podłodze. Składanie zegarka i głównej płyty mechanizmu rozpocząłem od nasmarowania łożyska koła minutowego oraz sprężynowego. Tutaj akurat postanowiłem łożyć wszystkie przekładnie po kolei razem z bębnem sprężyny, ponieważ nie miałem pewności, jaka tutaj była kolejność tego zazębiania się kół i czy jedno nie jest zależne od drugiego. Czasem tak jest, że najpierw trzeba na przykład złożyć koła przekładniowe i dopiero potem można skończyć składać mostek sprężynowy. Tutaj akurat nie miało to znaczenia, jednak przez to, że nie byłem tego pewien, zrobiłem to właśnie w ten sposób.
Należy oczywiście pamiętać o nasmarowaniu i założeniu wkręta, tudzież kołka, na którym będzie się trzymał tiret. W tego typu konstrukcjach jest to element, który należy zamontować przed przykręceniem mostka sprężynowego. W tym momencie nałożyłem jeszcze smaru na oś koła minutowego. Warto o tym pamiętać, bo część konstrukcji ma często takie łożyska, że nie da się tego wygodnie nasmarować po złożeniu. Gdy mostek sprężynowy był już na swoim miejscu oraz również mostek przekładniowy, mogłem nasmarować i założyć koło sprężyny. W tym momencie, jeszcze zanim je dokręciłem, przystąpiłem do montażu samej kotwicy. Należy to robić bardzo ostrożnie. W niektórych konstrukcjach palety są bardzo delikatnie osadzone za pomocą szelaku. Można je bardzo łatwo wygiąć i wykrzywić. Nie wymaga to niestety dużo siły, dlatego takie spasowywanie należy robić z lupą i bardzo ostrożnie. Zaburzenie geometrii tych palet po prostu sprawi, że zegarek przestanie nam poprawnie pracować albo przestanie w ogóle pracować. Oczywiście dociskamy mostek tylko w momencie, kiedy widzimy, że palety są ustawione odpowiednio, a czop samej kotwicy znajduje się w mostku. Jak widać, już założyłem ten mostek i kotwica nam ładnie przerzuca. Od pewnego czasu za sugestiami widzów próbuję smarować palety kotwicy przez specjalne otwory lub od drugiej strony po już po montażu. Nie jest to łatwe, wychodzi mi na razie mizernie, ale staram się temu e, tego nauczyć. Nasmarowałem też resztę kół i na wcześniejszym ujęciu było widać brud w okolicach koła minutowego od drugiej strony, którego nie zauważyłem. W trakcie, my-, w trakcie tego, jak do mycia przygotowywałem zegarek, go nie wyskrobałem. Na szczęście w trakcie realizacji tamtego ujęcia to zauważyłem i oczyściłem. Tutaj już widzicie to miejsce odpowiednio czyste. Nałożyłem też smaru na kamień nakrywkowy w płycie mechanizmu, przykręciłem go oraz rozpocząłem składanie samego mostka balansowego. Ja osobiście robię to na takim rozpłaszczonym Rodico. Bardzo to ułatwia sprawę ze względu na to, że ten mostek nam się nie rozjedzie i nie rozmaże smaru, kiedy go odpowiednio nałożymy. W tym momencie również będę wkładał i przykręcał te małe śrubki, o których mówiłem już wcześniej. Należy bardzo delikatnie je przykręcać i gdy już się wyczuje opór, nie należy robić tego mocniej. Ten gwint jest na tyle malutki, że nie wymaga dużej siły, by go przekręcić i zniszczyć, a jego uszkodzenia sprawią, że kamień nakrywkowy nie będzie nam odpowiednio przylegał i naprawdę sprawi to dużo problemów. Gdy koło już zostało zamontowane, musiałem oczywiście jeszcze zamknąć i zabezpieczyć część włosa w dźwigni do regulacji oraz przykręcić sam bloczek, który trzyma nam włosa w mostku balansowym.
Gdy to już było gotowe, mogłem delikatnie przystąpić do montażu. Oczywiście trzeba ten balans delikatnie wsunąć od boku. Tutaj się akurat włos nie chowa pod kołem minutowym, ale często bywa tak, że chowa się i należy tego bardzo pilnować. Jeżeli się to zamontuje krzywo, to wtedy włos się pognie i będzie naprawdę poważny problem. Ładnie udało się osadzić sam mostek. Jak widać, zegarek zaczął od razu pracować i wchodzić na wysokie obroty po przykręceniu. To jest jeden z tych momentów bardzo satysfakcjonujących, na który się czeka właśnie w trakcie naprawy. Teraz mogłem jeszcze zmontować do końca koło lewoskrętne. Jak widać, podkładka za bardzo nie chciała wejść, po dłuższej chwili i przy pasowaniu na szczęście się udało. Nałożyłem nieco smaru Moebius D pięć, oczywiście tego, który daje się na wszystkie elementy z wysokim momentem obrotowym, ale niską prędkością. I w tym momencie pokazałbym, jak składam remontuar, tylko niestety karta pamięci, która już od dłuższego czasu mi takie problemy robi, znów postanowiła zrobić na złość. Na szczęście to jest tylko jeden fragment, a nie cały film. Będę musiał znaleźć znów w moim dziurawym budżecie trochę, żeby móc w nią zainwestować i kupić coś lepszego. Jak widać, zegarek po uruchomieniu pracuje naprawdę ładnie. Tutaj już został skalibrowany. Jedynie co to można by się przyczepić do błędu wychwytu. Jednak nie wynosi on więcej niż trzy milisekundy, więc nie chciałem już na siłę kombinować, żeby nic nie uszkodzić. Mogłem w tym momencie już zamontować same wskazówki. Gdy one były już zamontowane, mogłem jeszcze zamontować dodatkowy sekundnik znajdujący się pod tarczą oraz na samym końcu po włożeniu do koperty nasmarować wałek nastawczy i również go zamontować. Oczywiście należy to zrobić na lekko od-, odkręconym kołku, na którym się trzyma tiret. Po tym, kiedy już wsuniemy koronkę, należy go dokręcić. Oczywiście przy odkręcaniu należy badać, kiedy koronka nam się schowa. Jego za mocne odkręcenie spowoduje, że po prostu się zsunie z gwintu i będzie trzeba na nowo ściągać tarczę, aby móc go przykręcić. Teraz zamontowałem pierścień trzymający werk w kopercie oraz uszczelkę oraz również tak samo, gdy przy otwieraniu użyłem tej takiej specjalnej piłki. Jak widać, zegarek prezentuje się naprawdę ładnie. Jest to bardzo ciekawy przykład klasycznego zegarka z przełomu lat pięćdziesiątych z tarczą zachowaną w rewelacyjnym stanie.
Była to oczywiście konstrukcja bardziej budżetowa, jak to od U M F-u, jednak na kamieniach, więc w stosunku do typowej ruli, e, znanej z wielu różnych, e, późniejszych konstrukcji, była to nie najgorsza i akceptowalna w miarę konstrukcja, która pomimo tylu lat nadal chodzi poprawnie. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmów. Trzymajcie się, cześć!